Z Ewangelii według świętego Mateusza. Panie, jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. Wielokrotnie zwracałem już uwagę przy okazji interpretacji tego 8 rozdziału Mateusza na wielką wolność, jaką warto Bogu zostawić. Jeśli zechcesz, to nieustanne mówienie Bogu, jeśli chcesz. Taka postawa pełna nadziei, pokory i zaufania, która nam podpowiada, że nie mogę Boga do niczego zmusić, nie mogę Boga do niczego namawiać i przekonywać, że moją jedyną nadzieją jest powiedzieć Bogu bardzo ostateczne, najszersze, najostateczniejsze, zawsze tak, jak Ty chcesz. Do zobaczenia jutro.